Witam was serdecznie. Dzisiaj szybka akcja po południu. Wypaść sobie, przejść się, zobaczyć za porożem, czy przypadkiem... O, przypadkiem właśnie sarna poleciała. Tak, to sarna. Eee... I właśnie ja tutaj także chciałbym połazić i zobaczyć, czy coś e, ciekawego się znajdzie. Może jest szansa na znalezienie czegoś. Jestem w, na bagnisku, na którym ostatnio byłem, nie miałem gumiaków. Dzisiaj założyłem gumiaki, więc mogę śmiało walić. Yy, co, no mogę wchodzić w wodę, co nie? Także nie martwię się. Jestem fatusiem, a więc, a więc bardzo szybko zajęło mi przyjazd yy, tutaj. O, znowu sarna, sama nie wie gdzie leci. Także ja wbijam w te e, bagnisko, pochodzę trochę, zobaczymy, może coś tutaj ciekawego uda się znaleźć. Mój przyjaciel Jacek, który niestety ma przymusową dwutygodniową kwarantannę i siedzi w domu. Eee, <laughs> nie to, żebym się z niego śmiał, co nie? <laughs> Eee, no jedno szkoda, co, <laughs> bo mieliśmy razem na poroże pojechać, ale <laughs> no tak to wyszło, co? <laughs> I siedzi biedny żuczek w domu, nie może wyjść. Może najwyżej oglądać wikinga z lasu. No nic. <laughs> Także pozdrawiam cię, Jacku. Niech ci się ta kwarantanna szybko kończy, bo jesteś lepszym poszukiwaczem tych poroży niż ja. Także ty będziesz szukał, ja będę podnosił. Tak. <laughs> Taki układ będzie. E, ale Jacek oczywiście mnie nastraszył, bo mówiłem mu, że idę sobie pochodzić może za jakimś porożem. O, tu jest ścieżka zwierzęca, idę nią. Właśnie i nastraszył mnie, że teraz dziki mają młode, więc lepiej, żebym uważał, gdzie idę, bo bardziej teraz te dziki są rozjuszone, tym bardziej właśnie jak mają młode. Ale to jest wciąg- wciągające bagnisko wprost. Ale chcę tu wejść. Nie wiem, czy to... No straszył mnie i teraz o tych dzikach myślę. Trzeba ich wystraszyć. Nikogo tu nie ma, chociaż ślady są świeże. Nie ma. Albo siedzi jakiś i się nie odzywa.
Nie chcę nic mówić, ale strasznie śmierdzi zwierzyną. Taką dziczyzną, aby nie dzikiem. <laughs> No bo wtedy będą zawody. Kto pierwszy? Na rowerze, dzik czy ja? Słyszę jakiegoś psa jak szczeka. Akurat nie tu, a tam gdzie mam rower. Dzisiaj wybrałem się, powiem wam szczerze, jak ostatnia pokraka. Nie mam ze sobą ani noża, ani toporka. Nawet swojej wiatrówki nie mam. <laughs> A przeważnie zawsze z nią jeżdżę. Tak na szybciaka mu wyskoczyłem, więc nie sądziłem, że się przyda. Ale chociaż jakiegoś kija grubego znajdę. A mogą być tu jakieś dzikie psy. W samym narożniku pola usłyszałem jakieś chlapanie wody i chrumkanie. Mam kawałek kija, więc idę. Jest tu jakieś bagienko znaczniejsze i coś tu się dzieje, coś tu łazi. Ale są też tutaj zabytki z epoki, z epoki yy, byka. <laughs> A więc wino na plastikowy korek. Takie to. Pamiętam, mały byłem, to takie w sklepach sprzedawali. No nie jestem aż taki stary, żeby e, miał zaszczyt ich próbować. Poza tym, nawet gdy kiedyś zdarzało mi się pić, to nie piłem win. No, raczej byłem bardziej takim piwoszem. Tu ułożone kamienie w rzędzie świadczą o tym, że może tu coś kiedyś szło. Bobry widać wygryzły drewna, więc gdzieś niedaleko musiały sobie robić żeremie. Co do zabytków z epoki komunizmu, <laughs> to chyba jestem w dalszej części tego, ponieważ leżą tu stary rozpuszczalnik. To niestety nie niemieckie, a już polskie. E, mamy rozwalony akumulator Centra Bielsko-Biała, Made in Poland. Szkoda, że nie ma daty. sześć woltów, szesnaście amperogodzin. Fajny. Szkoda, że już go się nie naładuje, bo by mi się taki przydał. Ale mam coś dla fanów i kolekcjonerów.
Starodawnych motorów. I proszę bardzo, jest to nawet w świetnym stanie. E, błotnik podejrzewam, że od e, W S-ki. Kurczę. Ludzie takich rzeczy poszukują, a tu w eleganckim stanie czterdzieści sześć złotych kosztował. <laughs> Nawet jest cena. Także świetna rzecz. A więc gdyby ktoś poszukiwał błotnika od W S-ki, to z chęcią oddam. Tam dalej też widzę jakieś kupy śmieci, ale nie chcę już mi się tam iść. Pełno butelek, pełno syfu naniesionego przez tubylców. Wysoko i trochę zmurszałe to. Ale, o kurde. Ale zaryzykuję. Może nie fiknę. O, tego się lepiej nie łapać. Ambona lata, ale chyba nie na tyle, żebym razem z nią poleciał. Kurczę, trochę chodzi. No dobra. Jacek mówił, aby wejść na ambonę, poobserwować pole, może jaki róg leży. <laughs> Żartuję, poroże. Ale wypatruję się i nic nie widzę. Nie trzeba mi tu rolenetki, ponieważ nie jest to... Tu widzę jakieś jedno miejsce, wy tego nie widzicie, bo GoPro trochę oddala. Ja widzę, jakby coś tam było, tylko nie wiem, co to jest. E, podejdę tam i zobaczę. Ogólnie więcej nic nie widzę. Jednak mnie ins- inspiruje. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam wzdłuż idą takie linie drzew i to stare dęby pojedyncze. Wychodzi na to, że była tam kiedyś droga. To jestem świadomy tego, że była tam kiedyś droga. Na stówę. Teraz tylko wykrywacz i wio. I można by było wyhaczyć fajne rzeczy. Stara droga poza bagnami. Cudowna sprawa. Na powrocie do domu zajechałem w bardzo fajne miejsce. Jest taki stary sad niemiecki, po niemiecki, e, który stoi tutaj ugorem już od wielu, wielu lat. Kiedyś tu chodziłem z wykrywaczem, pamiętam jeszcze wiele, wiele, wiele lat temu.
Znów przychodziłem, łaziłem, nic ciekawego w sumie nie znalazłem. No, oprócz gąsienicy myślałem, że od czołgu, a to chyba od deta. Dlatego, ale kręci mnie, bo widziałem właśnie tutaj skaczące, wbiegające e, sarny lub e, właśnie jakieś koziołki lub jelenie. Więc tutaj sobie chodzą. Z pewnością jest tu rowek, a więc piją sobie wodę. Dlatego postanowiłem, że pokręcę się i tutaj. Może uda się coś tutaj znaleźć. Zryte przez dziki. Prędzej przez dziki. Ale gdzie łazi dzik, tam może i łazić jeleń. Heh. Znalazłem fajną butelkę z napisem trucizna, dwieście mililitrów. Dosyć stara, widać. Ale dzisiaj nie będę brał ze sobą. Tu za to takich chyba butelek mamy więcej. Ktoś tu jakąś truciznę rozlewał. A po tylu latach to już raczej wszystko wsiąkło w ziemię. Nic groźnego tu nie ma. Ale na co ta trucizna? Nie mam pojęcia. No i tak, krążąc sobie w bagnistych terenach, zaraz się wpieprzę. Chciałbym co, z wami się pożegnać na dzisiaj. Jutro oczywiście ruszę w budowanie chaty wikinga, żeremie chaty wikinga. I mam zamiar postawić pierwszą ścianę do pionu, wzmocnić ją i w ogóle jeszcze dołożyć ewentualnie, jeżeli coś trzeba będzie. Myślę, że chyba łatwiej będzie upychać te ściany, gdy już będą stały. Nie wiem, zobaczę, okaże się. Także jutro wypad na budowę. Albo jeżeli będę miał chęć i zobaczę, że w jutrzejszym dniu zrobiłem mało, to, yy, to po prostu jeszcze pójdę w niedzielę. Jeszcze w niedzielę trochę nagram, trochę porobię i wtedy zmontuję to jako jeden film, abyście mieli co oglądać. Bardziej będę się starał włączać, yy, wrzucić wam film z budowy niż z gadania. Będzie na pewno budowa, gotowanie, smażenie jakiegoś żarełka i budowa, i budowa. Tak to, taki mam zamiar.
Dlatego myślę może, że film pokaże się dopiero w niedzielę, bo myślę, że jutro i w niedzielę jeszcze, że w sobotę i w niedzielę po prostu popracuję przy tym. Będzie to lepszy efekt moim zdaniem. Także widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Na razie, cześć.